Cześć, to Jarek i Kuba. Zapraszamy na Q&A z nami.
Zapraszamy.
Teraz muzyczka. Pip, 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 pip. Pod ciebie. Pierwsze <laughs> pod ciebie. Serniczek <laughs> czy makowiec?
Serniczek, aczkolwiek makowca też lubię. Ogólnie mam problem z cukrem, także dobrze wszyscy wiemy, że lubię słodycze i wszystko, co jest słodkie.
A brownie czy serniczek?
<laughs> Pytanie było inne. Dobra, teraz ja. Ile bierzesz na przysiad?
A, nie wiem.
Tak za bardzo nie robisz tych przysiadów.
Ciężkie pytanie. Nie robię tak przysiadów.
<laughs> Strzel tam jakoś tak.
Ze 100 kilo bym wziął, myślę. Że 100 kilo. Z Jarka bym wziął. Jeden Jarek. 100 kilo. Ja myślę, że na spokojnie. A czy znowu o jedzenie? <laughs>
Nie. Nie może znowu.
Co zamawiasz, gdy masz cheat day? <laughs> Every day is a cheat day. <laughs>
Zazwyczaj pizzę albo burgera. <laughs> Aczkolwiek ostatnio nawet na coś nowego mnie namówił tutaj kolega z drużyny.
Ale może między nami to zostanie.
To zostaje między nami.
No tak. Ale dobre, dobre.
Zazwyczaj pizza. W sumie, no. Tak. Ulubiona dyscyplina poza koszem.
O, no ja mam fajne pytania. Lubię żużel. Bardzo lubię żużel, lubię siatkówkę. W sumie tyle. Siatkówka, żużel.
Ile razy byłeś na Treflu Gdańsk?
W tym sezonie byłem chyba raz. W zeszłym sezonie byłem 3 razy albo 4. No, coś tam chodzę, jak czas pozwala. A że ostatnio nie pozwala, tak to trochę mniej, ale nadrobimy. Myślisz, że o jedzeniu znowu?
Nie, to już by było za mocne.
No, w sumie trochę o jedzeniu. Co najczęściej, najchętniej robisz w wolnym czasie? <laughs>
Jem.
No, właśnie tak.
W wolnym czasie <clears throat> zazwyczaj staram się go spędzić z rodziną, z moją córeczką, także jeżeli mamy wolny dzień, często jedziemy na jakąś bawialnię.
Tam serniczek.
W sumie polecamy jedno miejsce, Mili Mali w Gdańsku, także jeżeli macie dzieci i chcecie spędzić miło czas popijając kawkę, zapraszamy.
Mili mali. I dobry serniczek.
Dobry serniczek też, tak. I brownie też jest ok.
Śmiało, śmiało, śmiało. Można nas tam spotkać rzeczywiście też. <laughs> Jako bonus.
Non stop z jedzeniem, o co chodzi? Twój jeden rzut, akcja w karierze, której nigdy nie zapomnisz. Czekaj, mam pomysł. <laughs> Czy nie? No po tej trójce to był co to, szósty mecz? Nie, chociaż to. No taki.
A, bo to do mnie pytanie. <laughs> Ja patrzę na ciebie. Jedna akcja w karierze, której nigdy nie zapomnę.
Albo rzut, no.
Rzut.
Teraz to się nasuwa szybko, ten rzut właśnie z tego szóstego meczu finałów. I ta akcja, tam były dwie akcje. Chyba tak, no tak, na ten moment. Najłatwiej pójdę po najniższej linii oporu. Mecz w hali stulecia czy w Ergo Arenie i dlaczego?
Lubię obie hale, aczkolwiek wolę Ergo Arenę, no ze względu, że więcej kibiców tutaj może przyjść. Od razu mi się przypominają te mecze finałowe, no, gdzie tutaj frekwencja była rewelacyjna i mieliśmy po, nie wiem, tam 6-7 tysięcy i naprawdę
I 10, nie? Na koniec.
czuliśmy że kibice byli naszym szóstym zawodnikiem, no i też dzięki temu udało nam się zdobyć, w ogóle wrócić do tej serii i zdobyć mistrza Polski.
No ale na stulecia zawsze grasz.
Ale na stulecia te kosze też lubię, tak, to fakt.
No, lubi. Kosze lubią ciebie.
Miejsce na ziemi, w którym najbardziej chciałbyś zamieszkać.
Tak szczerze, jak mam być szczery i tak na szybko, nie analizując, to no kurczę, mieszkam chyba teraz tak. Dobrze mi się w Sopocie mieszka. Zawsze miałem, jak już tu byłem w liceum, to dobrze mi się tu żyło, potem chciałem wrócić, często tu przyjeżdżałem czy na wakacje, czy gdzieś i zawsze gdzieś to Trójmiasto było tak blisko mnie.
Niczego tutaj nie brakuje, to fakt.
No, tak blisko mnie, także na ten moment jest. No, aczkolwiek wiadomo, że jakby się miało te miliony, milionów, miliardów, no to jakieś tam, jakieś wyspy bym znalazł takie wygodne do życia, <laughs> czy coś.
Wszystko przed tobą, Kuba.
Ta Gran Canaria była okej, ostatnio co byliśmy. Jarek, który mecz zeszłego sezonu najlepiej zapamiętałeś? Poza mecz numer 7 finałów.
Myślę, że zwycięstwo we Wrocławiu w tej serii, gdzie <clears throat> skończyła się 3-1 i uzyskaliśmy awans do finałów. No ze względu na to, że jestem z Wrocławia i myślę, że to był jakby główny czynnik tego. Wiadomo, no zawsze przychodzi najbliższa rodzina, znajomi i tak dalej, także jakoś tak teraz na szybko mi przypadł do pamięci ten mecz i miło go pamiętam, wspominam.
O, jakie długie to jest.
Jaki długi. Pierwsze powołanie do reprezentacji, co czułeś? Byłeś zaskoczony, czy raczej w tym okresie się tego spodziewałeś? Kiedy miałeś pierwsze?
Teraz są dwa powołania. Pierwsze takie pierwsze to było przed Mistrzostwami Świata do Mike'a Taylora. Pamiętasz, takie było w Wałbrzychu.
No,
Ale wtedy było tak, że więcej chyba.
tam było 16, a czy więcej? No.
Może 16, a może 16, ale tam było tak, że pojadę na 2 tygodnie i że wiedziałem, że nie pojadę, nie?
No wiesz, że no.
Na Mistrzostwa Świata. A teraz pierwsze powołanie, co wiedziałem już, że będę jakby w takiej rotacji meczowej, no to taka duża odpowiedzialność, duża presja na pewno Takie poważne granie z orzełkiem na piersi, też dużo, dużo sobie oczekiwania nałożyliśmy sami sobie, bo to było to takie to mityczne odmłodzenie kadry, pożegnanie tych weteranów, to wszystko tak do siebie miało, wszystko do siebie do kupy spowodowało, że gdzieś tam duża presja była i duża odpowiedzialność, ale pamiętam, że przyjeżdżając na to zgrupowanie wtedy, to było do Warszawy, no bardzo duże szczęście i duże, duże wyróżnienie na pewno też. Fajne uczucie. Kiedy pierwszy raz poczułeś, że koszykówka to jest to, co chcesz robić w życiu?
Kurczę, nie pamiętam, kiedy to było, bo jakby no, od tych najmłodszych lat miałem kontakt z tą koszykówką. Tak naprawdę no, przy podpisaniu pierwszego profesjonalnego kontraktu, myślę. Wtedy sobie zdałem sprawę, że już no, zaczynam jakby tą karierę koszykarską i że ta koszykówka będzie moim zawodem. No jakby dążyłem do tego i marzyłem o tym i wydaje mi się, że wtedy, czyli w wieku jakoś tak 18 czy 19 lat.
W Kotwicy czy w ŁKS-ie?
Nie, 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 wtedy we Wrocławiu. Do końca życia możesz jeść tylko jedną potrawę, co wybierasz? <laughs> No ja wiem, ale nie będę mówił.
Ale nie, zaskoczę cię, bo to nie jest...
Nie, no ale okej.
Ja wiem, że Jarek pewnie chce, żeby powiedział kebab, <laughs> ale jest jeszcze jedno danie, które ci, co mnie znają, to wiedzą, że spaghetti bolognese to jest coś, co...
Pre-game meal.
No, ale jak naprawdę...
Ale post-game meal też jest ważny.
Ale po meczu <laughs> kebabik. Nie, spaghetti bolognese to mógłbym jeść cały czas, naprawdę. Nie wiem dlaczego. Chyba może te pomidory, ja lubię te pomidory, bardzo lubię i nawet raz miałem taką sytuację, że sobie, to było dawno już temu, narobiłem tak bardzo dużo, z 10 słoików, może więcej. I chyba w 2 albo 3 dni, bo jadłem na obiad i na kolację, i na obiad, na kolację. Od razu zjadłem. Także spaghetti bolognese i to wszyscy wiedzą, bo to już pytanie kiedyś też miałem. To spaghetti bolognese, także jak ktoś chce mi zrobić dobrze, to <laughs> spaghetti bolognese. Twój numer na koszulce i dlaczego akurat ten? Nie, czekaj. Dobrze, tak, twój numer na koszulce i dlaczego akurat ten?
To dosyć prosta odpowiedź. Z 15 grał mój tato i jakby no naturalnie kontynuacja jakby tradycji rodzinnych i głównie ze względu ten numer, aczkolwiek często bywało tak, że w niektórych klubach nie mogłem grać z tym numerem, bo albo ktoś już bardziej doświadczony zawodnik miał ten numer, albo ten numer był zastrzeżony, jak na przykład w Zielonej Górze numer 15 był zastrzeżonym, aczkolwiek ten zawodnik teraz powrócił do tego klubu.
Z jakim grałeś w Zielonej Górze?
<laughs> Taka ciekawostka. I wtedy grałem z jedynką.
Z jakim grałeś w Zielonej Górze?
A jedynka to tak akurat troszkę można powiedzieć przypadkowo, ale no.
Tak, to chyba tyle.
No teraz ty jesteś najbardziej doświadczonym zawodnikiem w tej drużynie, więc już...
Czas leci szybko. Siłownia z Tobim czy trening taktyczny z Żanem?
<laughs> Nie powinienem się śmiać. Nie, <laughs> nie ma nic.
No musisz wybrać jedno, no.
Wybieram, no, jak któryś znakomity trener będzie poszkodowany. Ale to jest tylko dlatego, że jest wszystko dobre, po prostu trzeba coś wybrać. Wybieram trening taktyczny z Żanem, bo gram w koszykówkę, to jest to, co robię. To jest to, co robię. Wiadomo, że treningi z Tobim są bardzo ważne, ale jednak wszystko sprowadza się do tego, jak zafunkcjonujemy na boisku i wybiorę trening z Żanem niestety.
No tak, dosyć logiczna odpowiedź.
Z bólem serca, z bólem serca, z bólem serca.
Tak. Pozdrawiamy Tobiasza oczywiście.
Kochamy Tobiego, kochamy Tobiego, ale no, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
No, dawaj, dawaj.
Duży test naszej relacji. <laughs> Najlepszy koszykarz, z którym grałeś w drużynie.
O!
Nie, no nie musisz mnie wybierać, tak szczerze.
Tu rozumiem, nie jest rynek ograniczony na polskich tylko zawodników.
Możesz iść grubo.
Kurczę, muszę chwilę pomyśleć.
Kadrę jeszcze masz.
Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo jakby no bo było i jest wielu znakomitych zawodników, z którymi grałem i obecnie gram, ale ciężko wyróżnić takiego jednego teraz na szybko, szczerze mówiąc. Muszę tak wybrnąć z tego pytania.
Ty byłeś zawsze najlepszym graczem. <laughs> Ale kadrę jeszcze masz.
Kiedyś tak, kiedyś tak.
Jeszcze kadra, to też tam, to też.
No dlatego mówię, że no jakby jest tylu tych zawodników, z którymi grałem i grałem, że ciężko wybrać jednego.
A, no dobra. No dobra.
No to masz w sumie to samo. Najlepszy koszykarz, przeciwko któremu grałeś.
Przeciwko któremu grałem.
Podobnie.
Łatwo by było, tylko że nie wszedłem ze Słowenią w meczu, tak to bym powiedział, że Doncic.
No.
Ale nie wszedłem. Ale no był... Że może... No Jokic, graliśmy z Serbami. O Jokic, Micic, to tam wtedy tam się bawili na tym Eurobaskecie, nie? Jokic, Micic, oni tam sobie...
No, tam na każdej pozycji mocarni.
To wtedy Serbowie, no wtedy Serbowie, ale też może Markkanen. Ale ja go nie kryłem wtedy, tylko że Markkanen... <laughs> O, Antetokounmpo. Dobra, Antetokounmpo. Graliśmy jeden sparring z Grecją. Był Giannis Antetokounmpo.
Matchupem kryliśmy. <laughs>
Graliśmy wtedy tak, że no, tak było. Wtedy wszyscy go kryliśmy tak naprawdę.
No tak. No.
Raz miałem z nim styczność, tylko przebiegł obok mnie, musiałem go sfaulować, to prawie mnie sala cała zabiła w Grecji, tam 20 tysięcy w Atenach. Jakie są twoje przedmeczowe rytuały lub przesądy?
<clears throat> Przesądów żadnych nie mam. Rytuały zawsze po porannym treningu obiad. W sumie już wspominaliśmy ten posiłek.
Znowu o jedzeniu.
<laughs> Twój ulubiony, spaghetti bolognese zazwyczaj, później drzemka, no i kawka, żeby się troszeczkę obudzić.
Brownie.
Różnie, różnie. Coś tam na ząbek jeszcze małego przed meczem i no i przyjazd tutaj, nie? Zazwyczaj gdzieś na półtorej godziny do godziny 40 przed meczem i później już.
No na rozgrzewce tak? Nic nie ten? Że jakieś...
No mam swoje tam rzuty, no ale to tak myślę, że każdy ma swoje rytuały, no.
No taki rytuał, nie? Taki.
Spod kosza najpierw zaczynam, później trójki rzucam, później idę się rozciągać i później mamy zespołową rozgrzewkę. Kto najszybciej przychodzi na treningi? No ja bym na przykład wskazał Jeffa, nie wiem, kogo ty byś wskazał.
O. No Jeffa chyba, tylko że Jeff przychodzi i siedzi w szatni.
No wiem, akurat zawsze jak przychodzę, czasami się zdarza przyjść nieco wcześniej, to on już siedzi w szatni.
<laughs> No, Jeff przychodzi i siedzi na telefonie, nie wiem.
No.
To Jeff tak przychodzi, no Jeff często jest pierwszy. Różnie to tak, też różnie. Ja jestem często czasem pierwszy, idę na siłownię. Jarek czasem też już jest na siłowni, to też różnie jest. Mikołaj też jest, czasem też przychodzi na siłowni, to też tak o takie...
No to tak ciężko w sumie, że zawsze ktoś jest.
Najczęściej ci gracze, o najczęściej, ale faktycznie jest tak, że często jest tak, że Jeff, tylko przychodzi Jeff sobie siedzi na telefonie i tak, mama tak, lubi sobie posiedzieć w szatni.
Wchodzisz do szatni, wiesz, że on tam jest. <laughs> Tak.
No to tyle. Jakie cechy charakteru pomagają, a jakie przeszkadzają na boisku?
No pomagają na pewno zadziorność, taka nieustępliwość, bo to jest jakby <clears throat> potrzebne na boisku. Jakie nie pomagają? No na pewno jak ktoś jest samolubny, to nie pomaga, bo jednak no nie jest to sport indywidualny, a zespołowy i tutaj nie można myśleć tylko o sobie i często, szczególnie w takich zespołach, w jakim jesteśmy my, niekiedy trzeba schować te swoje ego do kieszeni.
I nerwy, nerwy, nie?
Także
Nerwy do konserwy.
tak, też nie pomagają. Aczkolwiek, no wiesz, no jest mecz, adrenalina, także czasami zdarza się, że jest nerwowo, bo też każdy chce wygrać,
Prawda.
ale trzeba mieć to w miarę pod kontrolą. No i ostatnie. Chciałbyś zostać trenerem po karierze?
Powiem tak.
Nie chciałbym, bardzo bym nie chciał, bo wiem, jaka to jest praca niewdzięczna i ciężka i czasochłonna i czasem nie oddająca w ogóle tej całej pracy, którą się wkłada i tego czasu.
Zawsze trener pierwszy jest do obwinienia, nie?
No, najłatwiej. Ale może mi się zmieni, bo lubię koszykówkę ogólnie, lubię takie taktyczne rzeczy i tą stronę taką właśnie taktyczną. I może to się zmieni, ale na razie bardzo bym nie chciał. A co będzie? Zobaczymy.
To tyle. Także zakończyliśmy ten quiz.
Dziękujemy, że byliście z nami.
Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Piszcie w komentarzach, który z nas lepiej wypadł.
Znowu rywalizacja.
Cięcie.